Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrecenzujemy sobie starcie w sali tronowej. Zapraszam. Zestaw składa się z dwustu dwudziestu jeden elementów za dziewięćdziesiąt złotych katalogowo, a przynajmniej tyle katalogowo w dwa tysiące osiemnastym. A aktualnie najniższa cena to pięćset bodajże osiemdziesiąt. A to, mój drodzy, tylko sześć lat. I ten zestaw, co ważniejsze, nie był w żadnej ograniczonej dystrybucji, bo gdyby był, to by wiadomo, cena mogła tak. No ale my dzisiaj nie o tym. Zestaw przedstawia nam fragment sali tronowej z olbrzymim tronem, monitoringiem i celą taką więzienną. Zestaw jest modułowy, więc możemy odczepić sobie salę. Jak ktoś nie ma miejsca, to trzymać osobno jedną część, osobno celę, a osobno salę tronową. Powiem tak, zestaw fajny, ma potencjał, ale jako sam ciężko mi się wypowiedzieć na jego temat. Bardziej bym stwierdził, że to jest zestaw zrobiony po to, żeby ktoś do niego dorobił resztę makiety. Bo tak luzem to troszkę dziwnie wygląda. Mamy na przodzie olbrzymią salę tronową i jak to w salach tronowych musi być czerwony dywan. Na fotel mamy czerwone siedzenie. A na stopniu jest ukryty sztylet sai oraz klucz. Wsuwamy tu, bo jeszcze nam więźniowie pouciekają. Tron jest ozdobiony w złoto oraz ogień. No ale wiadomo, jak to trony królewskie. Musi być złoto, bo złoto to symbol pieniądza, moi drodzy. Pieniądza. Jak już wspominałem, mamy tutaj taką malutką, prostą kamerę, która pilnuje, kto się wkrada. Szkoda, że do tej kamery nie zrobiono jakiegoś, bo ja wiem, panelu, gdzie można sprawdzać. Płotek możemy zdemontować, o. I wówczas można zrobić tak, że ktoś się przebija przez ścianę, próbując się dostać.
No a tutaj cela więzienna. To cyk. Wsadźmy sobie, a niech będzie Lloyd. Muszę rączkę pod... wyciągnąć. I sobie tak siedzi. I patrzcie, cyk, cyk, cyk i cyk. Nie za bardzo, powiem wam, rozumiem sens dawania zamknięcia u góry. Bo przypuszczalnie minifigurka, tak, minifigurka w ogóle tam nie dostaje. A może to jest specjalnie, moi drodzy, zrobione, żeby przypadkiem więzień nam nie uciekł. W celi mniej więcej chyba jest miejsce raczej dla jednej osoby, nie dla dwóch. Ale sprawdźmy to. Powiem tak. Na siłę można byłoby tam wepchać jeszcze jedną minifigurkę, ale byłoby ciężko. To może przejdźmy teraz do postaci. O. Minifigurek w tym zestawie mamy aż pięć. I są nimi Księżniczka Harumi, a właściwie Harumi, bo wersja księżniczka to była dostępna tylko w Świątyni Rezurekcji, ale mniejsza o to. Pixal, którą możecie już kojarzyć z mojego poprzedniego odcinka o nazwie Kilo kontra Samurai X, polecam zobaczyć. Skylar jest unikalna dla tego zestawu. Nia bodajże... Nia chyba nie, ale nie jestem pewien. I Lloyd nie. Ponieważ Harumi na pewno nie jest unikalna, bo była dostępna jeszcze w Tytanie Oni. I właśnie nie jestem pewien, czy tam również nie była figurka Nii. Jak to mówią, nie wiem, choć się domyślam. No i tak, pasowałoby kończyć ten materiał, no bo nie za wiele da się o takim czymś dużo powiedzieć. Powiem tyle, że przynajmniej na tronie mogą siedzieć dwie osoby. Chociaż wiadomo, wódz jest tylko jeden.
I jakby ktoś próbował uciec, to my tutaj mamy specjalną broń, więc lepiej nie uciekać. Ale ja się dziwię, że nie postanowiono jeszcze przykładowo dorzucić jednej kamery, która by tutaj obserwowała, czy więzień jest bezpieczny, czy nie próbuje uciec. No ale najwyraźniej uznano, że nie ma takiej potrzeby. No to co? Ja się będę z wami żegnał i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć, pa!